Dzień dobry, mam na imię Marek. W dniu dzisiejszym pokażę Państwu, jak w łatwy sposób odczytać licznik na urządzeniu Canon C3935I. Pierwszym krokiem przy odczycie licznika na urządzeniu Canon jest odnalezienie na ekranie dotykowym ikonki oznaczonej symbolami 1, 2, 3. Wciskamy. Na ekranie pokaże nam się lista liczników. Licznik 109, wydruki czarno-białe, licznik 124, wydruki kolorowe. Jeżeli chcemy wydrukować taką listę, należy wcisnąć przycisk Drukuj listę, następnie zatwierdzić i poczekać na uzyskanie raportu. Na otrzymanym raporcie możemy znaleźć numer fabryczny urządzenia, ilość stron monochromatycznych wydrukowanych oraz ilość stron kolorowych wydrukowanych przez urządzenie. Dziękuję.